Uraziły cię słowa Diablo. Ja widziałem, jak wy ze sobą rozmawialiście jeszcze na trailerze, no bo też wtedy byłem. Ty dopiero to zobaczyłeś później, tak?
Wiesz co, wieczorem, nie wiem, przedwczoraj to było u Hejt Park?
Mhm.
Tak. No.
Tak, i oglądałem to na żywo i... No i byłem w szoku, nie? Że tak się Krzysztof wypowiedział.
Ja wcale nie ujmuję ani twojemu synowi, ani Kasjusz. To są zawodnicy, posłuchaj, posłuchaj mnie, posłuchaj mnie.
Ujmujesz jeszcze Tomkowi, bo Tomek walczył 3 rundy z Bandurą, a ty mówisz, że jego lewy, a tego prawy, więc ujmujesz i wszystko, generalnie tym trzem chłopom ujmujesz.
Okej. Posłuchaj, Kasjusz nawet w 2014 roku miał wicemistrza Polski. Więc super fajnie, gratuluję. Kiepsko można powiedzieć, że przestał dalej boksować, bo myślę, że byłyby fajne, jakby można powiedzieć, wyniki. I fajnie by się jakby można prezentował dla, można powiedzieć, publiczności nie tylko polskiej, ale i międzynarodowej. A jeśli chodzi o twojego syna, no to
Well done.